No siema, jak co miesiąc... Pasowało powiedzieć jak co miesiąc, no nie? No właśnie, a coś tutaj fijako się opierdzielał. Dwa tygodnie czerwca minęły, a dalej nie mam podsumowania maja. No to jest karygodne, to jest karygodne, drogi widzu, także z tej okazji w ramach kary zostaw tu łapkę w górę. Zostało mi przypomniane pod wczorajszym filmem, że gdzie jest film z podsumowania maja. Przepraszam, wiem, wiem, przepraszam, zawiodłem. Ale już przechodzimy do tematu i obgadujemy skrzynki, jeżeli chodzi o otwarcia w maju dwa tysiące dwudziestego drugiego. Okej, na początek mamy tabelkę klasycznie z ilością otwarć w ciągu ostatniego to już roku, tak na dobrą sprawę, bo już od roku realizuję tą serię. Od roku pan, jak to zawsze, Fudik dostarcza nam wspaniałych informacji, wspaniałych da danych, jeżeli chodzi właśnie o e, otwarcie skrzynek w Counter-Strike'u Global Offensive. Możemy zobaczyć, że ta tendencja troszeczkę nam ostatnio spada, bo praktycznie pięła się ona w górę od już tej listopada. Cały czas możemy zobaczyć miesiąc w miesiąc mieliśmy postęp. Okej, tutaj nie kozak, że w lutym było mniej, no ale luty był krótszy, tak? Jak sobie to przeliczysz, to ci wyjdzie, że dalej mamy jakby dzień do dnia, jakby wziąć pod uwagę średnią dzienną ilość otwarć, dalej będzie w lutym więcej. Także do marca mieliśmy cały czas tendencję wzrostową przez te około pół roku, można tak powiedzieć, przez te pięć miesięcy, a od kwietnia możemy zobaczyć spadek. Z czego on się bierze? Po pierwsze, bardzo ważny termin, a mianowicie P G L Major Antwerp. Chyba więcej mówić nie muszę, okej? Chyba już wszystko kojarzę, że ludzie po prostu przerzucili się na kapsułki. Rozumiesz? Mam nadzieję, że tak. To, że przerzucili, to znaczy, że je otwierają oraz też je inwestują, w związku też z czym jest mniejsza kasa na opening i o tym myślę, że na pewno warto wiedzieć. Jeszcze teraz warto sobie przypomnieć, jak to wyglądało właśnie we wcześniejszym miesiącu, czyli właśnie w kwietniu i odgrzebałem właśnie tak wyglądał ten wykres, przyjrzyj się jemu dość uważnie. Ja teraz na chwileczkę się jeszcze tutaj schowam, żebyśmy mogli wszystko po kolei sobie poobserwować. Najwięcej tutaj oczywiście, jeżeli chodzi o e, klacza, tutaj możemy to sobie zobaczyć, że tak to wygląda. Później mamy Prismę dwójkę bardzo wysoko i skrzynki, które miały ją około milion, milion to jest około Gamma dwójka, Spectrum dwa oraz Danger Zone Case. No, a teraz już wracam ja i możemy sobie przejść do maja. Oh yeah, tutaj klasycznie zaczynamy sobie od końca i możemy zobaczyć, że praktycznie ten poziom dziesięć tysięcy cały czas właśnie nam figuruje tutaj właśnie, jeżeli chodzi o e, te pierwsze pięć skrzyneczek. Tutaj szybki przeskok na kwiecień, możemy wyglądać, możemy zobaczyć, że wyglądał to praktycznie bardzo, bardzo podobnie. Weapon Case, co ciekawe, zanotował dwukrotny spadek, jak możemy zobaczyć, bo tutaj mamy, jak teraz widzimy maj, trzynaście tysięcy, a w kwietniu było to dwadzieścia jeden tysięcy, także dość ciekawe, też najmniejsze otwarcia były w kwietniu, jeżeli chodzi o te starsze skrzynki, co myślę, że też daje dużo do myślenia, jeżeli chodzi o inwestycje właśnie w te przedmioty, tak? Operation Phoenix Case, pierwsza skrzynka, która jakoś tutaj wspięła się wyżej, dwieście siedemdziesiąt tysięcy otwarć, we wcześniejszym miesiącu możemy zobaczyć trzysta pięćdziesiąt, także dużo, niedużo, ale ten spadek według mnie o takie trzydzieści procent jest dość solidny i to warto wziąć pod uwagę, że Phoenixa teraz się mniej otwiera, no i może to też prowadzić do jakichś ciekawych zawiłości na rynku. Obecna wartość tej skrzynki to jest, jak możesz zobaczyć, pięć sześćdziesiąt pięć, też tutaj ciekawie wygląda, też ten Phoenix ostatnio sobie podrożał, obok tego nie możemy na pewno przejść obojętnie, widzimy przez ostatni miesiąc mamy tendencję wzrostową z pięciu dwadzieścia sześć na teraz nawet sześć złotych odnotowane na wykresie, co myślę, że już same w sobie jest dość właśnie to ciekawe. I teraz wracamy sobie na wykres w maju, możemy zobaczyć, że Breakout Case, a tutaj trzysta tysięcy otwarć i skacząc sobie właśnie do kwietnia widzimy, że było to dwieście osiemdziesiąt siedem, więc tutaj bardzo, bardzo wręcz identyczny poziom powiedział, wręcz identyko, tutaj te kilka tysięcy to jest taki margines błędu, którego ja w ogóle nawet nie był pod uwagę, może być jakiś błąd obliczeniowy i tak dalej. Następnie Operation Vanguard Case czterdzieści pięć tysięcy Chroma, Chroma sto tysięcy, czy Chroma nie miała przypadkiem więcej? A nie, minimalnie, minimalnie, także też tutaj niewiele. Chroma dwójka czterysta siedemdziesiąt tysięcy, tutaj bardzo, bardzo podobnie, też nie mam czego porównywać. Falchion oraz Shadow, drogi widzu, to jest maj, możemy zobaczyć sto osiemdziesiąt tysięcy, web w web z maleńką przewagą do Shadowa, a teraz uwaga, boom, tutaj było Minimalna przewaga dla Falchiona. Mnie to zawsze śmieszy, bo ta skrzynia po prostu zawsze jest ta różnica tam kilku tysięcy. Bo był jeden miesiąc, ta różnica była większa między nimi. I one idą, można powiedzieć, łeb w łeb. Jak to wygląda na markecie, jeszcze byś pewnie zadał pytanie. Już sobie na to zobaczymy, jak właśnie wygląda Shadow oraz Falchion Case. Są to skrzynie, które oczywiście zostały wydane mniej więcej w bardzo podobnym okresie czasowym. Widzimy niewielka różnica. Supply'owo rzekłbym, że identycznie, cenowo rzekłbym, że również identycznie. Także jak najbardziej spoko. Idąc dalej, Revolver Case pięćset piętnaście tysięcy. Dawniej to było czterysta pięćdziesiąt, także Revolver Case, jak tutaj się tutaj troszeczkę osiemdziesiąt tysięcy, sześćdziesiąt siedemdziesiąt tysięcy w perspektywie takiej skrzynki. Myślę, że to jest naprawdę dużo. Operation Wildfire Case sto dwadzieścia pięć versus sto czterdzieści, bez żadnych większych ruchów. Chroma trójka dziewięćset tysięcy versus osiemset czterdzieści, na takich liczbach to już nie ma większego znaczenia. Następnie Gamma dwa dziewięćset tysięcy i tu chyba jest wzrost, właśnie tak, o, o prawie że sto tysięcy otwarć, to jest bardzo dużo, niewiele Gamma dwa zabrakło, żeby w maju przebić barierę miliona otworzeń, co wiadomo jest takim bardzo ważnym krokiem, jeżeli chodzi o tą skrzynkę, ale no nie udało się, dziewięćset dziewięćdziesiąt siedem, ten numer trochę to kłopoty, ale do tego przejdziemy sobie zaraz. Możemy zobaczyć Glove Case trzysta dziewięć, Spectrum czterysta tysięcy i Operation Hydra piętnaście tysięcy. Jestem ciekawy, jak to było w kwietniu. Operation Hydra, dokładnie tak, to pamiętajmy, że operacja Hydra nie przekroczyła pięciu tysięcy, a zobaczmy sobie, że teraz przekroczyła piętnaście tysięcy, także zobaczmy, jak duże zainteresowanie wśród właśnie Hydra Case i możemy zobaczyć, że to również znajduje swoje odzwierciedlenie na markecie, gdzie ta skrzynia już kosztuje sześćdziesiąt pięć, a jeszcze niedawno kupowana była za niecałe czterdzieści złotych. Także o tym na pewno wiedzieć, że ta Hydra sobie teraz leci fajnie, ciekawie na cenie. I następnie co mamy? Spectrum dwa, milion trzysta tysięcy otwarć, tutaj chyba wielkiej różnicy nie będzie, a będzie, przepraszam, Spectrum dwa o trzysta tysięcy więcej możemy zobaczyć miesiąc do miesiąca, co dla mnie będzie bardzo ciekawym wnioskiem, ale okej, Clutch Case trzy i pół miliona, tutaj chyba to będzie szło dokładnie tak samo, trzy i pół miliona, tak jest, dokładnie tak samo, dalej ta bariera tutaj mniej więcej przy okazji trzy i pół miliona się właśnie cały czas to tworzy. Clutch Case, jak możemy zobaczyć, jedna z ciekawszych skrzynek, sam osobiście w nią trochę zainwestowałem w ostatnim czasie, liczę, że nią może się ciekawie podziać, jeżeli chodzi na przykład o taki temat jak wylecenie z puli, właśnie to może tutaj być interesujące, więc polecam sobie to obczajać. Lecimy dalej, czy jeszcze to widzicie, tak, Horizon Case czterysta tysięcy versus wcześniej czterysta tysięcy, także tak samo Danger Zone Case, już tego nie widzicie, więc ja się na chwilę muszę schować, żeby pokazać wam prawdziwe, potężne dane. Danger Zone Case milion sto tysięcy versus, jak możemy to sobie tutaj łatwo zobaczyć, dziewięćset tysięcy, także Danger Zone notuje tutaj spadek, o tym warto też wiedzieć. Prisma następnie pięćset tysięcy, Shattered Web osiemdziesiąt siedem tysięcy, ok, osiemdziesiąt siedem tysięcy versus, jak możemy zobaczyć, sto dwanaście we wcześniejszym, także spadło zainteresowanie właśnie Shatteredem. E, czy to się jakoś przeniosło może na Fracture'a? Milion pięćset, wiadomo, że Shatter, że Shattered Web oraz Fracture są, są w pewnym sensie tak sprzężone i Fracture Case milion dwieście, także jakoś tutaj turbo niesamowicie ten Fracture nie wzrósł, nie wzrósł tutaj, chociaż o sto tysięcy, tutaj spadło o trzydzieści tysięcy, więc jakby ogólna pula jakoś tam zeszła do góry, można tak powiedzieć. Jeszcze biorąc dokładając tego, że w maju ogólnie nam spadła ilość otwartych skrzynek właśnie to w maju, może to być dość ciekawy wniosek. Może to tutaj naprawdę dużo dać do zrozumienia, może też to właśnie być jakoś tam kluczowe, albo wręcz znaczące, jeżeli chodzi o przyszłość Fracture'a, gdyż możemy zobaczyć, że za niedługo pewnie pojawi się nowa skrzynia i czy zastąpi ona Clutcha, czy Fracture'a, no to jest temat bardzo otwarty i taka statystyka może tutaj naprawdę ciekawie namieszać. Także to polecam zwrócić uwagę. Operation Broken Fang, milion sto sto siedemdziesiąt tysięcy. Wcześniej to było milion sto osiemdziesiąt, także identycznie. dwa miliony osiemset, jeżeli chodzi o Shattered Weba, tutaj dokładnie tak samo. Riptide Case możemy zobaczyć osiemset pięćdziesiąt i dwa miliony sto. Cofamy się tutaj na sam koniec. Riptide tak sobie spadł. Uwaga, zobaczmy na to. Tutaj milion dwieście tysięcy, tutaj osiemset pięćdziesiąt. Także zobacz, jak niesamowicie bym powiedział. Największy chyba spadek, jeżeli chodzi o taki miesiąc do miesiąca. To jest właśnie jeżeli chodzi o Operation Riptide Case. To jest dla mnie dość ciekawe. Jeszcze e, pragnąłbym tylko właśnie sobie odzoomować te dwa wykresy, żeby wam tylko to na szybko jeszcze pokazać, jak to tutaj będzie sobie wyglądało. I możemy teraz zobaczyć szybkie przełączenie między tymi dwoma wykresami. Tak to wygląda. Największe właśnie różnice widzimy chyba tutaj na Riptide'zie. Bardzo dużo również widzę, jeżeli chodzi o Spectrum dwa. Zobacz sobie, tutaj dziewięćset osiemdziesiąt tysięcy, tutaj milion dwieście, też o tym mówiłem, się na tym spuszczałem. Dużo również widzę, jeżeli chodzi tutaj o za-, właśnie przeniesienie na e, Chroma e, trójkę oraz na Gamma dwa, też tutaj mamy wzrost. I ciekawie tutaj Glove Case. Glove Case się mocno stoczył, jak możemy zobaczyć. W nowym miesiącu tylko trzysta tysięcy, w poprzednim pięćset czternaście, więc też jeden z największych chyba spadków. E, tutaj jeszcze Danger Zone Case, możemy zobaczyć w wcześniejszym miesiącu milion sto, teraz tylko dziewięćset trzydzieści tysięcy. No tutaj widoczne są te skutki wywalenia tej to właśnie skrzynki z puli dropiących to właśnie skrzynek. Także myślę, że wnioski są dość ciekawe. Myślę, że cały ten wykres naprawdę nam ciekawi, naprawdę bardzo fajne zestawienie maja i kwietnia wyszło naprawdę ciekawie. Bardzo duże różnice oraz bardzo duże tendencje, które już nam wskazują, co się będzie działo na markecie. Bardzo duże naciski na to, co za niedługo się może dziać. To jest dodanie nowej skrzynki, to jest wylecenie jakiejś starszej skrzynki, czy to będzie Clutch, czy Fracture. Możemy zobaczyć, że ten wykres nam troszeczkę tutaj pokazuje, że jest zainteresowanie o jedną i drugą. Także tutaj ludzie już myślą, ludzie już tutaj powoli działają na korzyść właśnie albo jednej, albo drugiej. Także to wygląda dla mnie bardzo ciekawie. Co chciałem powiedzieć na koniec, to zbierz sobie te dane, jeżeli planujesz inwestować w jakąkolwiek, w jakąkolwiek skrzynkę, czy to będzie Falchion Case, czy to będzie Horizon Case, czy to jest Operation Riptide Case, w jakąkolwiek, myślę, że te dane są dla Ciebie kluczowe, bo pokazują, jakie jest zainteresowanie tą skrzynką, jaki jest na nie popyt oraz, co ciekawe, to ile ludzi tak na dobrą sprawę otwiera. Bo to, że na rynku jest ich X, to okej, z tego mogą być wszystkie otwierane w ciągu jednego miesiąca, a może żadna nie być otwierana. I to jest bardzo ważny wniosek. Jeżeli widzisz, jakie są rzeczywiste te otwarcia, to naprawdę w świetle Twojej inwestycji możesz to dać dużą, dużą przewagę nad resztą community.